Witam, wróżka Luena. Zapraszam Was dzisiaj do horoskopu tygodniowego od siedemnastego do dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego. I oczywiście zachęcam do moich starszych filmików, zapraszam nowych subskrybentów, zachęcam do komentowania na bieżąco, no i tutaj mobilizuję do lajkowania niektóre osoby. I rozpoczynamy od baranów i sprawdzamy, co u barana w nadchodzącym tygodniu. Wyjazd wspólnie z partnerem. Tutaj może być taki y, y, miesiąc miodowy przy niektórych osobach spod tego znaku. A może też być wyjazd w związku z jakąś rocznicą ślubu. A miłe, fajne wydarzenia z podglądu. I teraz dalej sprawdzamy. Tutaj będzie wykładanie pieniędzy w związku z mieszkaniem, a więc no, pieniądze będzie, będą konieczne do zapłacenia jakichś rachunków za mieszkanie, w związku z mieszkaniem, zreperowaniem czegoś, dokupieniem czegoś. Także, ale finanse tutaj stabilne przy niektórych baranach. Tutaj mogą wyniknąć jakieś niespodzianki niemiłe, jeśli chodzi o nadchodzący tydzień. Także tutaj będzie trochę przemęczony baran różnymi sytuacjami. Jakieś przyjęcie pod koniec tygodnia, może jakiś ślub przy niektórych baranach w rodzinie. Jeśli chodzi o pracę, no jakieś takie właśnie zaległe sprawy do pozałatwiania, także w pracy będzie no, dosyć pilny i wnikliwy, a także zajęty baran. Finansowo już środek tygodnia całkiem fajnie. Tak jak powiedziałam, ważne będzie mieszkanie i no tutaj jeśli chodzi o związek, no trochę będzie przytłaczająco, także inne jakieś takie sfery życia przytłoczą związek barana. Dla singli y, trzeba poszukać jakiegoś dodatkowego zajęcia. I zdrowie, oczy i układ krążenia. Y, I rada dla baranów.
Tutaj musisz przeżyć swoją stratę, że tak powiem, przejść może do porządku dziennego, tak nie można powiedzieć, ale no, przy, pójść dalej. Przy niektórych osobach jest taka rada, żeby po prostu pewne jakieś swoje straty różnego typu przebolały już barany i poszły dalej. Prawda? No trzeba żyć dalej. Taka jest informacja. Wyjdź też do ludzi, baranie, nie izoluj się, to nie będzie dla ciebie korzystne w nadchodzącym tygodniu. I pozdrawiam następny znak. Witam wszystkie byki i zapraszam do horoskopu tygodniowego. Tutaj jest zablokowanie, tak jakbyś czegoś nie chciał usłyszeć, widzieć, byku, e, jakieś plotkowanie na twój temat, jakieś taki, jakieś takie osądzanie niefajne, mm, jakieś takie po prostu sytuacje, z których nie, no, które będziesz chciał ignorować o, w nadchodzącym tygodniu. Mm. Tutaj przy niektórych osobach miłość, która wręcz przyszpila. Także tak to wygląda. Ta miłość jest destrukcyjna. Tak to się przedstawia. No czasami tak jest. Przychodzi miłość, natomiast no niekoniecznie w takim momencie, gdzie na to jesteśmy otwarci. I wiąże się to z konsekwencjami, a więc taka miłość, która będzie miała swoje przykre konsekwencje w przyszłości przy niektórych bykach. Także uważaj, tutaj bliscy mogą cię też negatywnie zaskoczyć, byku. Będziesz trochę źle spał. Jest karta martwienia się, siedzenia do późna, zastanawiania się nad nowymi posunięciami, trochę niezdecydowanie przy bykach, takie zniechęcenie, ale pod koniec tygodnia jest lepiej. No i tutaj finansowo powinno być troszeczkę lepiej, natomiast yy, musisz na to zarobić, byku. Tak to wygląda. Uważaj też na wszelkiego rodzaju yy, upadki, yy, bo karta wieży mówi o różnych yy, problemach, takich z nagłymi wydarzeniami. Yy, Pewne rzeczy musisz też ze swojego życia wyrzucić, które ci ciążą i nie są na dłuższą metę yy, dla ciebie dobre. Jeśli chodzi o single, bardziej sfera zawodowa będzie. No i taka hmm, randkowa, ale bardziej tutaj y, intymna, ważna. Natomiast dla innych byków dzieci mi się tutaj wyłożyły, także one też będą ważne, ich nauka, ich rozwój i usamodzielnianie się. I teraz zdrówko lub nie.
Zapalenie gardła tutaj jest przy niektórych osobach. Podrażnienie, zapalenie gardła. I rada. Karta zmian odwrócona, czyli nie wprowadzasz jakichś zmian do swojego życia, a powinieneś te zmiany, byku, wprowadzić. E, przyciągnąć, wprowadzić, zmierzyć się ze zmianami. Zmiany powinny być dobre, więc rada taka, musisz coś zmienić, byku, lub życie cię zmusi do zmian. Pozdrawiam następny znak. Witam wszystkie bliźnięta i zapraszam do horoskopu tygodniowego. Dużo się będzie działo. Jest bardzo się dużo bliźniak nachodzi, nazałatwia. Jakieś sprawy prawne będą kłopotliwe, mm, związane z partnerem lub byłym partnerem. Coś się też powiedzie, jest tutaj sukces, może być jakiś kontakt ze starszą kobietą z rodziny, wdową lub rozwódką, ciemnowłosą lub z drobnymi odcieniami siwizny. Ona będzie ważna w nadchodzącym tygodniu. Tutaj z nią są związane jakieś ograniczenia finansowe, tak jakby coś trzeba było załatwić, prawda? Tutaj musisz poczekać, jak gdyby te zyski twoje bliźniaków w tym tygodniu nie zaowocują. One, prawda, zaowocują później. Otwórz też oczy na coś, bo na coś się przymykasz oczy, tak jakby coś ci się nawarstwia i też no nie, nie ma płynności gotówkowej przy niektórych bliźniętach. Jeśli chodzi o związek i rodzinę, przy niektórych osobach fajnie. Dla singli tutaj będzie ważny ojciec, także singiel będzie coś załatwiał w związku z ojcem lub z ojcem. I teraz zdrówko. Zajmij się swoim zdrowiem, bliźniaku, ale to bardziej do pani bliźniak i tutaj taką sferą właśnie kobiecą. I teraz także ginekolog się kłania i trzeba jakieś badania porobić, może mamografię przy niektórych paniach spod tego znaku. I teraz rada. Przewodnictwo odwrócone, czyli musisz przejąć dowodzenie w nadchodzącym tygodniu, a tego nie chcesz robić, bo jest karta odwrócona, ale niestety tak trzeba, bliźniaku, w nadchodzącym tygodniu. Pozdrawiam. Witam wszystkie raki, zapraszam do horoskopu tygodniowego.
Wyjazd gdzieś jest. Może z kimś spod znaku byka rak sobie gdzieś wyjedzie. Jest wycieczka, wyjazd. Yy. Możesz zarobić pieniądze, ale na przeszkodzie jest partner. Yy, taka jest informacja dla raków. Yy, tutaj jest przeżywanie jakiejś żałoby przy niektórych rakach. Yy, to może być żałoba związana z odejściem partnera. Yy, to może być żałoba z odejściem kogoś z rodziny i tutaj jest no, generalnie cierpienie, cierpienie, smutek. Przy niektórych rakach jest takie jakby odcięcie tlenu, także zmartwienia. Ale pod koniec tygodnia tutaj jest pracowicie, intensywnie będziesz działał, raku, finansowo dobrze. Także negatywne emocje muszą no, pójść na dalszy plan i musi być już skupienie na zarabianiu, działaniu. Przy niektórych osobach nowa miłość, ale troszeczkę problematyczna. E, może właśnie być to miłość do kogoś, kto jest zajęty, bardzo intensywna, taka wręcz odczucie karmiczności, natomiast jest to osoba zajęta i to z bardzo trudną relacją w tle. Także tak to wygląda. No i sprawdzamy zdrowie. Tutaj zmiany zwyrodnieniowe, jeśli chodzi o kręgosłup przy niektórych rakach. No i układ trawienny i sprawdzamy radę. Rada jest taka, żeby się oczyścić. Oczyść się w jakiś sposób, raku. Oczyść swoje życie, swoje ciało, może zrób sobie jakąś dietę, oczyść swoją szafę, swój umysł, no generalnie oczyść siebie, żeby wpuścić coś nowego, lepszego do swojego życia. I pozdrawiam następny znak. Witam wszystkie lwy i zapraszam do horoskopu tygodniowego. Nie, to świetna, świetny podgląd, sukces, działanie, możliwości, także dla lwa Tak, idzie ten sukces, tylko po prostu musisz wszystko kontrolować, lwie. Musisz mieć wszystko pod kontrolą. Może to być sukces powolny, ale on idzie. Także pozytywne załatwienie też spraw prawnych. Będziesz trochę nerwowy, ale do przodu, prawda? Także y, musisz trochę, no generalnie niektóre lwy będą pyskate, prawda? Kolokwialnie mówiąc, musisz trochę ten swój język powściągnąć, bo y, możesz dużo więcej załatwić, jak te nerwy swoje i język powściągniesz, aczkolwiek będziesz par jak taran do przodu, lwie, także tutaj wszystkie karty są za tobą. Fajne możliwości, trzymasz wszystko w swoim ręku, pod względem zawodowym też sobie nie dasz kaszy dmuchać, natomiast no, zważ też swoje jak gdyby no, oddziaływanie swojej siły na innych, także w konsekwencji może to być też nie, nieprzychylne dla ciebie, jeśli chodzi o otoczenie. Natomiast jak to dobrze rozwiążesz, to bardzo fajne idą do ciebie sytuacje. Pod względem finansowym tutaj będziesz na coś zbierał też, lwie, większe pieniądze. I sprawdzamy zdrówko. Gardło. Gardło się wyłożyło. Podrażnienie gardła. I rada. Yy. Karta odejścia żalu, czyli musisz zmierzyć się z jakimiś negatywnymi odczuciami, lwie, przepłakać coś i pójść dalej. Pozdrawiam następny znak. Witam wszystkie panny i zapraszam do horoskopu tygodniowego. Nowe możliwości finansowe. Tutaj będzie rozżalenie w związku z dzieckiem, tak jakby niezadowolenie z dziecka, z jego jakichś takich posunięć, tutaj, starsze oczywiście dziecko, będzie po, po prostu jakiś żal miała panna. <clears throat> Tutaj jest pożyczka, pożyczanie komuś pieniędzy, no i też jakiś, jakaś współpraca z kimś dla panny. Masz ukrytych wrogów, panno, i bierzesz też niektóre zobowiązania na siebie, a nie powinnaś. Tutaj zastanów się też, z kim masz do czynienia. Jest też jakieś rozczarowanie, poczucie straty i zdrady przy niektórych pannach. Dla y, singli y, zajmij się sferą zawodową i y, zapisz się też y, może na jakiś nowy kierunek nauki, y, żeby mieć lepszą pozycję zawodową, a tym samym finansową. I teraz zdrowie. Zdrowie dzieci powinno być ważne też i y, nerki. I y, rada dla panien. Musisz odnaleźć swoją wewnętrzną moc, swoją siłę do działania i mobilizować się, panno, w nadchodzącym tygodniu. I pozdrawiam następny znak. Witam wszystkie wagi i zapraszam do horoskopu tygodniowego. Za dużo na siebie weźmiesz, jeśli chodzi o pracę. Za dużo mm, roboty na głowę weźmie waga. Y, tak. Y, tutaj takie y, większe zakupy będzie waga robić i jest strata pieniędzy na rodzinę, na dzieci, aczkolwiek pieniądze są, idą do ciebie większe pieniądze, będziesz coś urzędowo też załatwiać, wyjazd jest jakiś z rodziną, no i trzeba też podjąć jakieś działania. To niezdecydowana waga będzie w niektórych posunięciach, jeśli chodzi o y, związek stabilnie przy niektórych osobach, y, no trochę bardziej skupiony będzie na materii w związku przedstawiciel wagi. Dla singli uważaj, żeby czegoś nie zgubić. I teraz zdrówko, sprawy ciśnieniowe <clears throat> i też um, będziesz chciała, wago, jakoś swoją kondycję zwiększyć, także może zapiszesz się na siłownię. E, I sprawdzamy radę. Tutaj poddaj się w niektórych sytuacjach, przestań walczyć. Przestań walczyć, zobaczyć yy, trzeba, do czego cię to wago zaprowadzi, po prostu poddanie się. I pozdrawiam następny znak. Witam wszystkie skorpiony i zapraszam do horoskopu tygodniowego.
Wypady, wyjazdy, tutaj będzie gdzieś, gdzieś wychodzić, wybywać z domu skorpion. Praca będzie ważna, będzie się martwił o pracę, nie spał po nocach. Skorpion, jest zablokowanie, do dwóch miesięcy się coś przesunie. Jakieś uzależnienia, tutaj są karta diabła w uzależnieniach, jakichś problemach, kłótniach, poddenerwowaniu, bycie agresywnym. Finansowo tutaj idziesz do swojego celu, a więc finanse powinny być najważniejsze. Pozbądź się negatywnych emocji, ale z ludźmi będziesz miał trochę pod górkę, skorpionie, w nadchodzącym tygodniu, zarówno w pracy, jak i w życiu osobistym. Dla singli tutaj jest taka informacja, żeby się nie poddać zwątpieniu. I zdrówko. Do pediatry się będzie skorpion udawał z dzieckiem lub wnukiem. I teraz rada. Nieprawdopodobna otwartość. Także otwórz się na innych właśnie, bo z ludźmi będziesz miał pod górkę, więc musisz się otworzyć na to, żeby głębiej się zastanowić, dlaczego oni się zachowują tak, a nie inaczej w związku z tobą, skorpionie. Bo czasami tego nie zauważasz, prawda, że coś może mieć drugie dno. I pozdrawiam następny znak. Strzelec będzie teraz na tapecie, a więc zapraszamy strzelce do horoskopu tygodniowego i sprawdzamy, co to się dla strzelców szykuje. Jakiś taki problematyczny wyjazd lub przeprowadzka. I musisz wyjechać, ale nie chcesz. O. Yy, zbierasz na coś, strzelcu, pieniądze, aczkolwiek tak jakbyś miał tylko połowę. Jest ten wyjazd, ale on by tak jakby się skrócił, yy, czyli nie będzie tak na, na taki termin, yy, gdzie pierwotnie yy, no ktoś od ciebie tego wymaga. Musisz podjąć jakieś ważne decyzje, dokonać ważnych wyborów życiowych, nie miej złudzeń co do innych ludzi, strzelcu. Jeśli chodzi o partnera, tutaj będzie bardziej wymagał od ciebie, żebyś przynosił do domu pieniądze niż takiego ciepła w alkowie, w sypialni. No a dla singli jakiś impuls idzie do ciebie. Poczucie, że po prostu możesz coś więcej, jeśli chodzi o sferę rozwoju swoich pasji, strzelcu. I zdrówko. Tutaj podwyższony cholesterol przy niektórych strzelcach. Strzelce lubią sobie dobrze zjeść. Na wyjeździe też lubią próbować takich jakichś fajnych potraw, natomiast to jest troszeczkę przeciążenie. No i też jakieś problemy z gardłem będą miały strzelce, niektóre. I teraz rada.
No i tutaj y, musisz coś poświęcić y, w swoich y, relacjach, prawda? Tak to wygląda. I rada jest taka, poświęć coś, y, no i, i już otwórz się na, na nowe możliwości. I pozdrawiam następny znak. Witam wszystkie koziorożce i zapraszam do horoskopu tygodniowego. Nowe możliwości zawodowo-finansowe. Będziesz załatwiał też coś. Może w banku. Przypływ gotówki tu dla koziorożca jest. Tak, yy, nawet nie wiesz, co cię czeka. Musisz, yy, musisz się wykazać cierpliwością, natomiast tutaj jest jakaś umowa. Uważaj, żeby wszystko posprawdzać. Yy, kobieta cię zawiedzi, koziorożcu, yy, lub sama siebie zawiedziesz, pani koziorożec, bo to jest też yy, karta pani koziorożec. Więc możesz sama się zawieść w czymś w związku z swoimi posunięciami lub inna kobieta cię zawiedzie. Może to ktoś z rodziny, ale bardziej sama siebie zawiedziesz w związku z jakimiś posunięciami. Także tak to wygląda. W niektórych relacjach niestety jest trzecia osoba. Skup się na finansach. O, dla singli jest jakieś obligowanie się, jeśli chodzi o relacje. I teraz zdrówko. Do ginekologa się powinna udać pani koziorożec, bo to jest jakiś stan zapalny. No i sprawdzamy radę. Boskie źródło mówi, że idzie do ciebie większa gotówka. Więc wierz w to, koziorożcu. Uwierz w to i działaj. I pozdrawiam następny znak. Witam wszystkie wodniki i zapraszam do horoskopu tygodniowego. Zmęczenie podróżowaniem, wyjazdem, przeprowadzką przy wodniku. Jakiś taki zabieg związany z nogą, stopą, nogą tutaj przy niektórych wodnikach. Odetnij się od jakiejś relacji, tak jakby ktoś cię tu też zapraszał, natomiast nie, nie za bardzo chcesz skorzystać z tego zaproszenia od jakiejś osoby młodszej i takiej troszeczkę infantylnej. Tutaj Finanse, może wizyta u notariusza będą ważne dla wodników. Coś będziesz zakańczał, pewne rzeczy już, że tak powiem, są za tobą, będziesz wchodził w lepszy etap życia wodniku. Trzeba się zająć jakąś starszą osobą z rodziny. Trochę się poczuje pan wodnik przytłoczony i osamotniony, tak jakby no, był po przejściach i szukał nowej miłości przy niektórych osobach. No ale tutaj się trzeba mm, odciąć od poprzedniego związku. Jeśli chodzi o generalnie osoby w relacji, ważne będzie jakieś dziecko. Dla singli zrób cięcia w swoim życiu. Tego, co ważne i co nieważne. I teraz zdrowie. Nie siedź za długo i nie jedz po nocy. Taka jest informacja o wodniku. I teraz rada. Jest karta przyzwolenia na to, żeby się realizować. Także musisz wyrazić zgodę na to, żeby coś do ciebie przyszło. Przyzwolić na to. I pozdrawiam wodniki. Następny znak. Witam wszystkie ryby i zapraszam do horoskopu tygodniowego. Wyjazd za pracą przy niektórych rybach się wyłożył z podglądu. Jakaś umowa będzie ważna, idą do ciebie większe pieniądze. Poczujesz się przez kogoś wykorzystany, jeśli chodzi o y, drugą osobę, może przez partnera y, rybo. Y, ważna będzie jakaś ważna kobieta, może szefowa, może y, mama. Y, jeśli chodzi o nadchodzący tydzień, tutaj niektóre sprawy się opóźnią i załatwisz je połowicznie. Y, finansowo całkiem fajnie, natomiast wszystkiego dopilnuj. Jeśli chodzi o związek, tutaj jest osoba też trzecia przy niektórych relacjach. Poczujesz się zdradzona też przez partnera rybą. Może czasami w niektórych relacjach nie będzie trzeciej osoby, ale będzie już takie nastawienie, że coś, prawda, już minęło. Miłość nie jest już taka ważna lub jej nie ma. Dla singli jest otwarcie się na drugą fajną osobę. I teraz zdrówko.
Uważaj na woreczek żółciowy. I teraz rada. Tutaj płyń zgodnie ze, ze strumieniem, a więc nie płyń pod prąd w nadchodzącym tygodniu, rybo. Taka jest rada i pozdrawiam jeszcze udanego tygodnia.